Cześć kochani, witam na kanale, witam na kolejnym czytaniu pod tytułem Co on lub ona o mnie myśli, co czuje i co zrobi, jakie wykona ruchy, jakie działania wobec mnie, wobec naszej relacji. Będziemy mieli do wyboru trzy grupy, jeden, dwa lub trzy. Intuicyjnie sobie wybierajcie. Już Wam pokazuję. To jest grupa jeden. Jedyneczka. Dwójeczka. Trójeczka. Mam nadzieję, że macie już wybrane. Ja mam, ale Wam nie powiem. <laughs> I zaczynam od jedyneczki, moi kochani. Karty mam już przygotowane. Dobrze. Co ta osoba myśli? Co w myślach u osoby, która wybrała grupę pierwszą? Mamy rycerza kielichów. Co w myśli? Bardzo ładnie. Biegnie do Was. Myśli o Was często, myśli o Was uczuciami. Jest to człowiek, um, można powiedzieć, zakochany. Tak? Biegnie do Was na koniu z tym rumakiem, rycerzyk. I z tym kielichem, czyli z uczuciami. Wyraża uczucia. Myśli wyrazić uczucia. Zaraz zobaczymy, co dalej. Co w sercu dla osoby, która wybrała pierwszą grupę? Co ta osoba czuje? E, siedem denarów. Czeka, słuchajcie. Ta osoba zasiała ziarno i czeka na rezultaty. Co będzie dalej? Za, jakie są uczucia tutaj? E, kielich się nie pojawił, ale jednak jesteście osobą dla tej osoby ważną, którą w sercu pielęgnuje, którą, o którą chce się troszczyć. No. I co zrobi w waszym kierunku? Głupiec. Więc poleci jak w dym. <laughs> Słuchajcie, rada dla was.
Sześć buław. Możecie się czuć zwycięzcami. Słuchajcie, mam wrażenie, że ta relacja w dużej mierze zależy od was, od was, od was. Eee, od osób, które słuchają tego po prostu. Dlatego, że macie szóstkę buław jako radę, czyli wy macie zwycięstwo zapewnione, a ta osoba, mam wrażenie, czeka na wasz ruch, na to, co wy zrobicie i co zrobi głupiec, więc on się nie będzie długo zastanawiał, wcale się nie będzie zastanawiał, po prostu na, na wasz znak, na wasz gest, tak, chodź do mnie, biegnie do ciebie i nie będzie się zastanawiał. To jest na zasadzie, niech się dzieje wola boska. <laughs> Romans murowany, bardzo ładne karty. Poza tym wybraliście sobie z kart Lenormand kwiaty, które mówią o szczęściu, radości i miłości. Także przepięknie jedyneczki. Jeszcze zobaczymy, jaką macie podpowiedź od kart anielskich. Przetasuję. Jaka jest podpowiedź dla osób, które wybrały numer jeden? Jaka jest dla Was podpowiedź? Okazja. Proszę. Także wykorzystajcie swoją okazję do zwycięstwa, które jest Wam tutaj zapewnione. Po prostu. Zapewnione. Dobrze, kochani, to byłoby tyle. Dziękuję Wam, jedyneczki. Przypominam o lajkach, subach i komentarzach. To bardzo, bardzo, bardzo ważne i bardzo ładnie proszę. <laughs> Pozdrawiam Was serdecznie, bo ziaki, papa. I teraz zapraszam dwójeczki. Dwójeczki miały koniczynkę. Odkładamy. Koniczynka. Tylko przetasuję karty i, i zaczynamy. Co ta osoba o Was myśli, co czuje, jakie są jej uczucia i jakie ma zamiary, co zrobi wobec Was, wobec Waszej relacji. Już patrzymy. Co osoba, o której myślą dwójeczki z koniczynką, co osoba o Was myśli, co czuje i co zrobi.
Dobrze. Co osoba o Was myśli? Pustelnik. Jest samotny, jest w samotności, jest odizolowany. Na razie nie ma ochoty na kontakt. Przynajmniej tak myśli. Co czuje do Was? Jakie są jego uczucia? Tęskni za Wami, wspomina przeszłość, to co było między Wami. Piękna karta. Bo tu, tutaj e, mamy taką bezwarunkową miłość w sercu, tęsknotę, wspomnienia za tymi najpiękniejszymi chwilami. E, to jest to uczucie, kiedy było mi tak dobrze, błogo, bezpiecznie, niczego więcej mi nie było potrzeba. To są te uczucia tej osoby. Co zrobi? Jakie wykona działania wobec Was? E, czwórka mieczy. Izolacja. Raczej nie zamierza wykonać ruchów, po prostu będzie tęsknił. Jaka jest dla Was rada? A radą dla Was jest wykonać działanie, paź buław, więc masz tutaj zielone światło do tego, żeby do tej osoby się odezwać. No, to są takie pierwsze, mm, pierwsze działania. Tutaj można napisać wiadomość, tutaj można zadzwonić, odezwać się, tak? Macie również, yy, macie również z kart Lenormand koniczynę mówiącą o nadziei. Macie po prostu nadzieję. Yy, Zaraz zobaczymy, co, yy, co jeszcze aniołki tutaj Wam chcą przekazać. Bo widać, że Wy straciliście już... Um, nadzieja w sercu jest, tylko jakby nie widzicie już szans na rozwój tej, tej relacji. Tak to, tak to mi się tutaj rysuje. Ta osoba również tego nie widzi, natomiast tęskni. Może warto się odezwać. Dwójeczki, może warto. Proszę bardzo. Co anioły mówią? Wielkie, szczęśliwe zmiany.
Więc może właśnie ten wasz tutaj e, ruch wobec tej osoby spowoduje te wielkie, szczęśliwe zmiany. I tego Wam życzę, moje kochane dwójeczki. E, mam nadzieję, że wszystko Wam się tutaj poukłada i wszystko będzie tak jak w tym aniołku, tak? Wszystko się zmieni na szczęśliwie i na dobrze. E, pozdrawiam Was serdecznie. Przypominam o lajkach, subach i komentarzach. Bardzo ładnie proszę. Dajcie znać na kanale, jak z Wami rezonowało w komentarzu, e, czy w łapce w górę lub w dół. Dzięki, pozdrawiam. Pa, pa. A teraz zapraszam trójeczki. Tylko poczekajcie chwilę, karta spadła. Jestem, jestem. Pozbierajmy się po dwójeczkach. Pozbierajmy. A Wy macie liska, tak? I już tasujemy karty, tylko przetasujemy troszeczkę. Co osoba, o której myślicie, o Was myśli, co do Was czuje i co zrobi w Waszym kierunku. Co zrobi wobec Waszej relacji. Pokażcie kartę. Co osoba trójeczek o nich myśli, co czuje do nich i co zrobi. Co myśli o, co myśli. Dwójka buław. Osoba podejmuje jeszcze decyzję, co zrobić, natomiast mnóstwo myśli w niej buzuje, mnóstwo. Co w sercu? Mm, rycerz kielichów. Pięknie, kocha. Jest zakochany. Te, ta, te uczucia nie są takie dojrzałe jak w królu na przykład, tak? E, jednak te uczucia są wobec Was. Ciepłe, opiekuńcze. Mogą być na chwilę, bo rycerz taki jest. Przyjeżdża i odjeżdża. I takie są emocje w tym rycerzu. Ale jednak, ale jednak są, tak? I co zrobi? No odezwie się do Was. Odezwie się do Was, jeżeli nie macie kontaktu. Takie mam wrażenie, że nie macie tutaj kontaktu lub ten kontakt został e, na chwilę zatrzymany. Tak, mam tutaj z przełożenia siedem denarów, więc jest tutaj jakieś zatrzymanie. Oczekiwanie. Jaka jest dla Was rada?
Jaka jest dla Was rada? Królowa Mieczy. Tutaj Królowa Mieczy radzi, by spojrzeć na sprawę chłodno, na tą osobę chłodno, dojść z poziomu analitycznego umysłu, nie z poziomu emocji i nie idealizujemy w tej karcie. Tutaj ona, on, ta kobieta już tutaj swoje przeszła, ona już ma doświadczenie i tutaj jest rada, żeby się oprzeć na swoich doświadczeniach wcześniejszych. Także to jest taka ważna informacja dla Was, ponieważ ta osoba może być tutaj po prostu nie, niedojrzała. Jeżeli, to, <clears throat> jeżeli Wy tutaj oczekujecie bezpieczeństwa od tej osoby, stabilizacji, założenia rodziny na przykład, to tego tutaj nie będzie. Romans, romans niezobowiązujący bardziej i jeszcze macie z, z kart Lenormand macie liska, więc ta osoba lub, no raczej tak, o której myślicie, nie jest do końca szczera. Ona może manipulować i coś ukrywać. Następnie mamy jeszcze aniołeczki, jeszcze sekundkę. Co tutaj dla Was, jaką mają informację istotną dla trójeczek? Również wielkie, szczęśliwe zmiany. Więc mam wrażenie, że ta relacja może ewoluować, natomiast, yy, <clears throat> natomiast <clears throat> przepraszam, yy, jednak z jakiegoś powodu jest tutaj potrzebna jest Wasza analiza. Tak, żeby tutaj może nie dać się oszukać temu lisowi, to jest przebiegły lis, tak? Tak to wygląda, bo emocje tutaj są, działania fajne, jest pociąg fizyczny, więc mm, e, relacja, relacja może gdzieś czasem ewoluować na fajną i dobrze rokującą. Na razie nie, nie widać tego, ale anioł podpowiada, że są to szczęśliwe zmiany. Także życzę Wam tego, kochani. Trójeczki, dziękuję Wam bardzo serdecznie <clears throat> i zapraszam do subowania, do lajkowania i do komentowania przede wszystkim. Dajcie znać na dole w komentarzu, jak z Wami rezonowało. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaki, pa! Pa!